Przecież wszystko o naukach społecznych powiedział już Richard Feynman i to w zaledwie sto dwanaście sekund. Ludzie z kręgu nauk społecznych nie robią bowiem niczego naukowego. Unilever założył, że jeśli zbierze odpowiednich ludzi z odpowiednimi kwalifikacjami, to opracują dla niego optymalny plan. Dzień dobry. W dzisiejszym programie To warto wiedzieć chciałbym poruszyć kwestię zaawansowania nauk społecznych. Skąd to się wzięło? Otóż swego czasu jeden z internautów napisał: przecież wszystko o naukach społecznych powiedział już Richard Feynman i to w zaledwie sto dwanaście sekund. Zaiste wypowiedź tego noblisty jest przednia. Można ją znaleźć na YouTubie, zresztą link będzie, jest w opisie tego materiału. Więc obejrzałem sobie ten, tą wypowiedź Feynmana, przetłumaczyłem na polski i postanowiłem nie tylko nagrać ją w formie podcastu, ale również rozwinąć. Także będą mieli Państwo przyjemność <laughs> albo nieprzyjemność wysłuchania połączonych myśli Richarda Feynmana i moich. Ironizując, myślę, że chyba zdecydowanie lepiej wiem, co Feynman miał na myśli. No niestety gość nie żyje i już z nim się nie porozmawia, także mogę takie operacje e, czynić. E, oto wypowiedź Feynmana uzupełniona o moje przemyślenia. Nauki techniczne odniosły namacalny i oczywisty sukces i nikt temu nie zaprzeczy. Natomiast w obszarze nauk społecznych powstało coś w rodzaju pseudonauki. Tak, tak, nauki społeczne są przykładem czegoś, co szczyci się byciem nauką, jednak nauką zdecydowanie nie są. Ludzie z kręgu nauk społecznych nie robią bowiem niczego naukowego. Owszem, postępują według pewnych naukowych schematów, zbierają dane, doszukują się w nich pewnych związków i relacji, wykładają, piszą artykuły, jeżdżą na konferencje, cytują się nawzajem i nadają sobie różne tytuły naukowe. Ale do tej pory nie odkryli żadnych praw. Na podstawie tych nauk nie skonstruowano absolutnie niczego. Jeszcze raz powtórzę. Na podstawie tych nauk nie skonstruowano absolutnie niczego. Jeszcze nigdzie nie posunęły się one do przodu. By nie być gołosłownym, podam trzy bardzo istotne kwestie. Jak do tej pory nie ma ogólnie przyjętych modeli poznawczych takich wielce szkodliwych zjawisk społecznych jak po pierwsze, psucie pieniędzy przez rządzących. Po drugie, działanie systemu społecznego potocznie zwanego socjalizmem.
I po trzecie, błyskawiczne zniewolenie społeczeństwa niemieckiego przez Hitlera i jego popleczników. Nauki społeczne nie wytłumaczyły mechanizmów tych zjawisk, nie wytłumaczyły ich przyczyn, ich konsekwencji oraz tego, jak w przyszłości społeczeństwa mają się przed nimi bronić. Przez cztery tysiąclecia rządzący psują pieniądz. Przez cztery tysiące lat powoduje to wzrost cen, spadek produktywności narodów i transfer bogactwa od obywateli do rządzących. Przez cztery tysiące lat, by temu jakoby zapobiec, rządzący stosują regulację cen i płac i przez cztery tysiące lat nigdy nie doprowadziło to do rozkwitu gospodarki. Przez cztery tysiące lat nauki społeczne nie wyciągnęły z tego procederu żadnych wniosków i nie sformułowały żadnych praw. Proceder psucia pieniądza trwa nadal z jego wszystkimi negatywnymi dla społeczeństw konsekwencjami. A kolejne narody dają się nabierać na, jak pokazuje historia wszystkich ich poprzedników, niekorzystny dla nich socjalizm. Naród północno-koreański został zniewolony przez Kim Il-sena dokładnie tak samo jak Niemcy przez Hitlera. Naród rosyjski został zniewolony przez Putina dokładnie tak samo jak Niemcy przez Hitlera. W Korei mamy do czynienia z segregacją ludzi, a w Rosji można trafić do więzienia za powiedzenie słowa wojna. Zresztą obywatele nie mają tam żadnych praw. Wymieniłem zaledwie trzy zjawiska społeczne, ale to zaledwie czubek góry lodowej. Może kiedyś to zrobią, może kiedyś się tym zajmą, ale jak na razie nauki społeczne nie są zbyt rozwinięte, by nie powiedzieć, że nie są rozwinięte wcale. A teraz nauki techniczne odkrywają prawidłowości, formułują zasady i prawa, a na ich podstawie tworzą teorie i w miarę możliwości jak najbardziej przybliżone modele zjawisk różnych. Następnie analizują te modele i na tych podstawach konstruują coraz lepsze rozwiązania techniczne, których jakość poddawana jest kontroli poprzez konfrontację zastosowania, konfrontację zastosowania oraz konsumentów, którzy jeśli są nieprzymuszeni do dokonania zakupu, to w swej zdecydowanej większości wybierają te rozwiązania, które mają najlepszy współczynnik kosztów do jakości. Mamy zatem do czynienia z naturalną selekcją zwaną demokracją konsumencką. Udoskonalanie tych rozwiązań technicznych odbywa się w oparciu o metodę czarnej skrzynki, która w przypadku systemów złożonych jest tańsza i o wiele bardziej efektywna od metod opartych na analizie modeli. O efektywności metody czarnej skrzynki opowiem na końcu tego artykułu.
A jak sytuacja wygląda obecnie? Już na bardzo przyziemnych poziomach mamy ekspertów od wszystkiego. Wydają się być ekspertami naukowymi, ale tak naprawdę naukowcami nie są. Siedzą sobie przy komputerze jak przy maszynie do pisania i wymyślają coś w stylu, a na przykład, że jedzenie uprawiane przy użyciu nawozów organicznych jest zdrowsze od jedzenia uprawianego przy użyciu nawozów nieorganicznych. Może to i jest prawdą, a może i nie. Nie ma na to żadnych dowodów. Ale oni dalej siedzą przy komputerze i rodzą tego typu pomysły, jakby to była nauka. Potem przez cytowanie się nawzajem wzmacniają swoje przekonania i stają się ekspertami od żywności organicznej i tak dalej i w innych tematach. I tak oto powstają setki mitów pseudonaukowych w dziedzinie nauk, w cudzysłowie, społecznych, w odniesieniu do klimatu, ekonomii, organizacji społeczeństw i tak dalej i tak dalej. Być może mylę się i być może oni to wszystko wiedzą, jednak nie uważam, bym się mylił. Mam tę przewagę, to już akurat są słowa Feynmana, pod którymi ja się oczywiście podpisuję, mam tę przewagę, że w praktyce przekonałem się, jak trudno jest naprawdę coś odkryć. Jak bardzo uważnie trzeba sprawdzać przebieg i wyniki eksperymentów. Jak łatwo jest popełnić błędy i oszukać samego siebie. Wiem, co to znaczy dotrzeć do wiedzenia czegoś. I dlatego nie mogę się mylić. Widzę, jak oni zdobywają informacje, co na ich podstawie tworzą i jakie są tego wyniki. Dlatego nie wierzę, że oni rzeczywiście coś wiedzą. Nie pracują jak prawdziwi naukowcy z obszaru nauk technicznych. Nie dokonują koniecznych sprawdzeń, nie poddają ani swoich teorii, ani swoich konstrukcji, których zresztą nie mają, procesowi konfrontacji zastosowania. Nie czują metody i nie stosują metody czarnej skrzynki i na koniec nie przykładają wymaganej staranności naukowej. Ci pseudonaukowcy nawet nie wiedzą, że to, co mówią, to nie jest naukowe. Oni głównie straszą ludzi. Najbardziej zależy im na grantach, wyjazdach na konferencje, cytowaniach i schlebianiu sobie nawzajem. I to wszystko na nasz społeczny koszt. Żmudne dociekanie do prawdy nie jest składnikiem ich motywanty. Ciekawe, że te dwie skrajne postawy naukowe, ta inżynierska i ta humanistyczna w cudzysłowie, wynikają z tego samego konstruktora, jakim jest zapotrzebowanie państwa. Bo państwu, czyli grupie ludzi sprawujących władzę, zależy na osiągnięciach technicznych. Bo dobrze jest mieć lepszą broń od broni przeciwnika, zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Z kolei państwu absolutnie nie zależy na tym, aby społeczeństwo rozumiało, za pomocą jakich mechanizmów rządzący rządzą tymże społeczeństwem.
Przypisy. Konfrontacja zastosowania to sprawdzanie, jak odkryte prawa i reguły spełniają się w praktyce w naszym otoczeniu naturalnym. Przypis drugi. Jak w praktyce działa metoda czarnej skrzynki. Już od ponad piętnastu lat pracuję nad zagadnieniami związanymi z życiem w najszerszym tego słowa znaczeniu, które obejmuje również procesy społeczne i gospodarcze. I oto po tak długim okresie natrafiłem na wspaniały opis powiązania procesów ewolucyjnych z gospodarką. Opis, z którego płynie bardzo wiele ważnych wniosków. Teraz przytoczę cytat z książki Metoda czarnej skrzynki. Kłopot Unileveru polegał, Unilever to jest producent proszków, między innymi proszków do prania. Kłopot Unileveru polegał na tym, że stosowane przez niego dysze nie pozwalały na bezproblemową pracę. Steve Jones, zatrudniony w liverpoolskiej fabryce proszku przez krótki okres w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, zanim zmienił ścieżkę kariery i stał się jednym z najbardziej wpływowych biologów ewolucyjnych świata, twierdzi, że regularnie się zapychały. Te dysze to była cholerna upierdliwość, wyznał. Były mało wydajne, ciągle się czopowały i dawały proszek o ziarnach różnych rozmiarów. Był to dla firmy bardzo poważny problem. Nie chodziło przy tym o same koszty serwisowe i tracony czas, ale również o jakość produktu. Unilever potrzebował lepszej dyszy jak najszybciej. Dyrekcja powierzyła zadanie zaprojektowania jej swojemu elitarnemu zespołowi matematyków. Unilever już wówczas był bogatą firmą, więc stać go było na prawdziwych geniuszy. Ci z grupy pracującej nad dyszą nie tylko byli matematykami. Specjalizowali się też w systemach wysokociśnieniowych, dynamice płynów i różnych aspektach analizy chemicznej i dobrze znali fizykę przejść fazowych, czyli procesy rządzące zmianą stanu skupienia, w tym przypadku z ciekłego na gazowy bądź stały. Dziś być może nazwalibyśmy ich inteligentnymi projektantami, osobami, do których zwracamy się, kiedy mamy do rozwiązania poważny problem, nieważne czy biznesowy, czy techniczny, czy polityczny. Unilever założył, że jeśli zbierze odpowiednich ludzi z odpowiednimi kwalifikacjami, to opracują dla niego optymalny plan. Powtórzę ja raz jeszcze. Unilever założył, że jeśli zbierze odpowiednich ludzi z odpowiednimi kwalifikacjami, to opracują dla niego optymalny plan. Prawdziwe stwierdzenie, nieprawdaż? Każdy pod nim by się podpisał.
A cóż jednak się stało? Otóż zespół matematyków zgłębił zagadnienia przejść fazowych i wyprowadził szereg finezyjnych równań. Naukowcy dyskutowali podczas zebrań i seminariów, aż wreszcie, po długim okresie badań, udało im się stworzyć nowy model dyszy. Jak możemy się już domyśleć, ów model nie działał. Nowa dysza też się zatykała, wytwarzała ziarna o różnych rozmiarach. Poza tym była mało wydajna. Coraz bardziej zdesperowane władze Unileveru przekazały zadanie biologom, którzy zasadniczo nie znali się ani na dynamice płynów, a o przejściach fazowych ostatni raz czytali w szkole średniej. Dysponowali jednak czymś bardzo wartościowym, dogłębną świadomością związku pomiędzy porażką a sukcesem. Biologowie poprosili o dziesięć egzemplarzy dyszy. Wprowadzili do każdego z nich drobne zmiany, po czym poddali wszystkie zmodyfikowane warianty rygorystycznym testom. Niektóre dysze wydłużono, inne skrócono, część miała szerszy otwór, część węższy, część po kilka rowków w środku, odpowiada Jones. Najważniejsze, że jedna z nich okazała się odrobinę lepsza od oryginału. Chyba o jeden czy dwa procent. W następnej turze testom poddano dziesięć minimalnie różniących się od siebie kopii zwycięskiego modelu. I tak do skutku. Po czterdziestu pięciu iteracjach i czterystu czterdziestu dziewięciu porażkach biologowie mieli w ręku dyszę o znakomitych parametrach. Sprawowała się o wiele lepiej niż ta, od której zaczynaliśmy, powiedział Jones. Źródłem postępu nie był kunsztowny odgórny plan, ani w ogóle żaden plan, lecz bezpośrednia interakcja z otoczeniem. Jedna doskonała dysza powstała wskutek przetestowania czterystu pięćdziesięciu prototypów i odrzucenia czterystu czterdziestu dziewięciu z nich. Grafika, którą, którą Państwo widzą na swoim ekranie, przedstawia pierwotny przekrój dyszy, przekrój ostatecznego modelu, owocu tych czterdziestu pięciu iteracji i czterystu czterdziestu dziewięciu odrzuconych projektów. No i cóż się okazało? Że takiego kształtu, tego kształtu, który wygrał, nie przewidziałby żaden matematyk. Ciekawy wniosek, prawda? I teraz uwaga. Zwyczajowo postrzegamy rozwój technologii jako proces napędzany odgórnie. Myślimy, że naukowcy akademiccy prowadzą abstrakcyjne badania, a na ich podstawie powstają teorie, a one z kolei służą za punkt wyjścia praktykom budującym nowe maszyny, gadżety i rozwiązania techniczne. Jest to tak zwany linearny model postępu, który można zilustrować za pomocą prostego schematu. Badania i teoria, dalej technologie, dalej zastosowania praktyczne.
W przypadku rewolucji przemysłowej na przykład podręcznikowa wersja zdarzeń mówi, że zainicjowała ją w dużej mierze wcześniejsza rewolucja naukowa, a twórcy maszyn, które zmieniły oblicze świata, inspirowali się myślą Roberta Boyle'a, Roberta Hooke'a i Johna Locke'a. To są nazwiska, jeżeli przypominają Państwo sobie ze szkoły średniej, fizyków angielskich. Ten model historii ma jednak zasadniczą wadę. Bagatelizuje ogromny postęp, jakiego w niemal każdej dziedzinie dokonały osoby pokroju biologów z Unileveru, zdobywając wiedzę metodą prób i błędów. Terence Kealey, aktywny zawodowo naukowiec, w swojej książce The Economic Laws of Scientific Research, Ekonomiczne prawa badań naukowych, obala obowiązujący schemat przedstawiania rewolucji przemysłowej. W tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku John Kay wynalazł czółenko szybkobieżne, które pozwoliło zmechanizować tkanie, a w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku James Hargreaves zbudował pierwszą mechaniczną przędzarkę, Spinning Jenny. Oba te przełomy, podobnie jak osiągnięcia White'a i Paula, maszyna przędzalnicza z tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego roku, oraz Arkwrighta, maszyna przędzalnicza z napędem wodnym z tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, stanowiły preludium do rewolucji przemysłowej. I teraz uwaga, a jednak nie zawdzięczały nic nauce. Były to czysto empiryczne wynalazki zbudowane na drodze prób, błędów i eksperymentowania uzdolnionych rzemieślników, którym zależało na poprawie zdolności produkcyjnej, a co za tym idzie, dochodów swoich zakładów. Także pokrótce to tyle. Uważam, że strona praktyczna nauki, właśnie pójście w produkcję, badanie rzeczywistych produktów i badanie w warunkach konfrontacji zastosowania jest najlepszą metodą rozwoju. I tutaj właśnie przytoczyłem dowody na to. Tak? To jest książka, cytat na temat metody czarnej skrzynki pochodzi z książki Matthew Syeda, Metoda czarnej skrzynki. Także to, to są bardzo ciekawe zagadnienia. Zachęcam Państwa do przeczytania tejże książki, no i oczywiście obejrzenia materiału Richarda Feynmana o naukach społecznych. Absolutnie się z nim zgadzam, że niestety niczego nauki społeczne nam nie dostarczyły. A kiedy dostarczą? Ano wtedy, kiedy udzielą odpowiedzi, kiedy zbudują modele poznawcze na tyle skuteczne, że będziemy mogli za, za ich pomocą edukować następne pokolenia, chociażby tych trzech zjawisk, o których powiedziałem, czyli psucia pieniądza przez rządzących, socjalizmu jako pewnego rodzaju mechanizmu społeczno-politycznego, który powoduje takie, a nie inne zachowanie ludzi, całych społeczeństw. No i e, zapomniałem już, o co chodziło w trzecim.
A, dojścia Hitlera do władzy, czyli tego, w jaki sposób, w jaki sposób politycy potrafią zawłaszczyć sobie całe społeczeństwa i potem ci ludzie, którzy są zawłaszczeni przez polityków, przez rządzących, w zasadzie robią dokładnie wszystko, czego ci rządzący od nich oczekują. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego i proszę o komentarze. Dziękuję bardzo. Do widzenia.